Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Mój Pamiętny Mecz. Dziś wspominać będziemy dużo bliższe czasy, a mianowicie spotkanie Ruchu Chorzów z G K S-em Tychy z trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzięki temu meczowi Ruch awansował do Ekstraklasy, a wspominać to wydarzenie będzie nie z pozycji boiska, ale z pozycji trybun i, i, i loży honorowej prezes Ruchu Chorzów Seweryn Siemianowski.
Witam bardzo serdecznie. Ten mecz na pewno przykuł uwagę nie, nie tylko moją, ale, ale na pewno wielu, wielu tutaj zwolenników piłki nożnej w Polsce. A my po trzech spadkach z rzędu i, i po wyjściu z trzeciej ligi do drugiej i graniu w barażach mieliśmy okazję nie wychodzić z baraży, tylko bezpośrednio awansować z drugiego miejsca do, do Ekstraklasy i, i gdzie graliśmy na stadionie w, w Tychach, ponieważ nasze, nasze światła zostały wycięte i musieliśmy przenieść się do, do Gliwic, tam komplet na każdym meczu i, i, i na pewno w tym meczu ta atmosfera tam sięgała zenitu, bo każdy wyczekiwał tej, tej jednej upragnionej bramki. Około sześćdziesiątej minuty Szczepek dał nam tą bramkę, te trybuny tam wciskały tą piłkę, bo, bo naprawdę atmosfera była bardzo, bardzo gęsta i do ostatniej sekundy praktycznie każdy drżał o ten, o ten wynik, bo też Kuba Bielecki wyciągnął taką, taką setkę w końcówce i, i każdy wie, co, co jemu zawdzięczamy. Taka ciekawostka jeszcze z, z końcówki meczu, gdzie w dziewięćdziesiątej którejś tam minucie e, sędzia gwizdnął faula, a nasz ówczesny wice, wiceprezes Marcin Stokłosa <laughs> wskoczył na boisko, tak jakby już było koniec meczu i, i wleciał na środek boiska, ale, ale szybko się zorientował, że jeszcze to nie jest koniec i szybko uciekł, ale, ale, ale sędzia tego za bardzo nie zauważył, dzięki Bogu, i e, mogliśmy kontynuować ten mecz i, i do końca, e, do końca właśnie czekać na ten ostatni gwizdek. To się wydarzyło, cała, cała, cały stadion szczęśliwy, a świętować jechaliśmy nie, nie właśnie nie, na, nie zostaliśmy na Pieście, tylko jechaliśmy świętować na Cichą, bo, bo to jest nasz dom i, i też chcieliśmy uszanować też stadion Piasta, za co też dziękujemy za, za ten wynajem, bo na pewno też nam to pomogło w drodze do, do Ekstraklasy.
Prezes zdradzi, czy bardzo musiał motywować drużynę przed tym meczem, wchodził do szatni, czy też e, były specjalne premie za awans, czy po prostu wszystko było już wcześniej ustalone?
No, premie zawsze są ustalone już wcześniej, czasami gdzieś tam się je podwajało, jeżeli trzeba było, ale, ale myślę, że tutaj była standardowa ta, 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 ta premia. Obcy mieli konkretną premię za, za awans i, i odkąd jestem, jestem prezesem, to, to obcy zawsze mają od razu po meczu wypłaty za, za, za premię, bo naprawdę nigdy w życiu tego nie przeżyłem jako, jako zawodnik, i nawet potem jako trener, a, a fajnie, że, że się udało to jako, jako, jako już działacz y, zrobić, że, że po każdym meczu właśnie od tej trzeciej ligi do, do teraz po meczach od razu jest, jest premia, a ta główna premia później za cel y, też jest od razu jak najszybciej po, po tym celu zaraz wypłacana.
Przypomnijmy, że to był trzeci z rzędu awans Ruchu. E, Drużyna niebieskich po sześciu latach przerwy wróciła do Ekstraklasy. E, Co prawda zabawiła w niej tylko sezon, ale teraz jest na najlepszej drodze powrotu do grona najlepszych i tego oczywiście prezesowi i całej drużynie niebieskich życzymy.
Dziękuję. Mam, mam nadzieję, że też powtórzymy właśnie nie tylko ten awans, ale też może ten puchar, jeżeli się uda i będziemy tu mogli też świętować na, na tym już właśnie stadionie właśnie taki kolejny sukces, bo myślę, że tutaj nasza, nasi kibice na to też zasługują i cała nasza społeczność, także dziękuję bardzo.